Słowa matka, matka chrzestna utożsamia się często z opiekuńczością, poczuciem bezpieczeństwa, wspieraniem w trudnych momentach. I tak podchodzą do swojej misji matki chrzestne statków. Autorka przedstawiła w ciekawy i niekonwencjonalny sposób sylwetki prawie sześćdziesięciu pań, które pochodzą z całej Polski. Szereg z nich jest pracownicami armatora, inne są mentalnie związane z nazwami statków, które zdecydowały się objąć swoją opieką. Reprezentują różne zawody, zainteresowania czy światopoglądy. Spisane opowieści są barwne i dotyczą nie tylko ceremonii chrztu. Są to opowieści o emocjach, pasjach, marzeniach, rodzinie. Sama książka jest świetnie wydana, bogato ilustrowana i sama w sobie bardzo radosna. Matki chrzestne statków Grupy Polskiej Żeglugi Morskiej nie działają indywidualnie. Mają swoją organizację, której obecnie przewodzi pani Alicja Węgrzyn. Klub Matek Chrzestnych Statków P Ż M działa prężnie, ma swoje zjazdy. Wsparcie od swoich matek chrzestnych otrzymują nie tylko wielkie, stalowe, pływające pudła, ale przede
Prac Herkulesa, dwanaście godzin w zegarze, a niektóre partie polityczne chętnie chciałaby panować dwanaście lat, a nie wszystkim się to udaje. Tymczasem pani Krystyna dwunastą swoją książką zaznaczyła swoją i tak już mocną pozycję wcześniej, będąc kronikarką Stoczni Szczecińskiej. Pokolenie moje pamięta, że stocznie były symbolem drapieżnego kapitalizmu. Był nawet wiersz. Nowy pancernik wypływa ze stoczni, zboże się sypie, kawa w morze leci. W przyszłości, gdy się taki widok uwidoczni, bardzo proszę pamiętać, że ja byłem przeciw. Tymczasem właśnie stocznie, a nie szczecińska, historia chemikaliowców bardzo wyspecjalizowanych, historia kontenerowców to dzieło pani Krystyny. Chcę także powiedzieć, że kronikarski ząb pani Krystyny powinien być uwieczniony tak jak w annałach średniowiecznych. Ona
Perspektywę pokazania koleżanek w książce pod kątem ciepłym, pod kątem bardzo, bardzo takim kobiecym. Ta książka jest trzecią książką z serii monografii o matkach chrzestnych statków grupy P Ż M. Dwie poprzednie są autorstwem pana Piotra Zielińskiego. W tej książce Matki i Statki pokazane zostały koleżanki matki chrzestne statków, które są obecnie w eksploatacji grupy P Ż M. Tak jak wspomniał pan dyrektor, książka stanowi
Chrzestna książki. Proszę bardzo.
Zgodnie z morskim obyczajem chrzczę dziś i woduję książkę o matkach chrzestnych statków polskiej żeglugi morskiej. Matki i ich stalowe chrześniaki opisała Krystyna Pol, a monografię pięknie wydała oficyna Zapol.
Proszę, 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 to jest czas.
Przez lądy, morza i oceany podążaj, książko, do, do czytelników. Przypominaj o morskich tradycjach. Nadaję Ci imię Matki i statki.
Matki i statki. Halo.
Tak, proszę Państwa, teraz udajemy się w kierunku lewej burty, ale autorkę prosimy, musi być świadkiem naocznym tego momentu. Proszę bardzo.
O. Rzuciła do wody. Płyń po morzach i oceanach. Płyń po morzach i oceanach. Moje gratulacje, ty moja matko chrzestna. <laughs> O, płyń po morzach i oceanach. Dobra. Przepięknie.
No i fiat voluntas tua.
No.
E, proszę Państwa, e,
No. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękujemy ci.
akt chrztu został dokonany, natomiast e, ponieważ nie widzę pana prezesa e, wydawnictwa Zapol,
Dziękujemy. O. No, kochani, to jest to.
nie będę wypowiadał się na jego temat, ale tak jak pani Krystyna Pol powiedziała, jemu między innymi zawdzięczamy to, że książka powstała w tej formie, a treść zawdzięczamy.
Piękna sprawa.
Że jest to dla mnie wielki zaszczyt, że tak wspaniałe gremium kobiet go, mogę gościć na swoim statku, na statku żaglowym, który jest trzeci z serii, można powiedzieć, po Lwowie, Darze Pomorza i Dar Młodzieży jest tym, gdzie szkolimy młodych ludzi, dzięki którym, którzy mogą później pływać na tych statkach, które panie żeście ochrzciły. Na pewno są te statki bardzo szczęśliwe i życzę paniom wszystkiego najlepszego i dziękuję jeszcze raz za przybycie na mój pokład.
Jeżeli pan komendant pozwoli oraz autorka e, książki, zapytam, czy ktoś z państwa chciałby zabrać jeszcze głos, bo już po tym zamknięciu oficjalnym przez pana komendanta ciepłe słowa o swej książce powie jeszcze pani redaktor Krystyna Pol. Ale może ktoś z państwa chciałby. Proszę bardzo. Już moment.
Dzień dobry wszystkim, jestem Maria Radwańska, matka chrzestna Promu Wolin, tak zwana szara matka, bo nasza przewodnicząca już zabrała głos. Ja chciałam osobiście podziękować Krysi z, z okazji, dwóch okazji, tak bym powiedziała. Pierwszy to był mój osobisty chrzest Promu Wolin, gdzie jak się dowiedziałam, że będę matką chrzestną, zupełnie nie wiedziałam, gdzie szukać informacji, jak się zachować, w co się ubrać, co wypada i wtedy Krysia się okazała bezcenna, więc nie tylko pisze, ale radzi, doradza, w jakim kolorze, co wy... Najważniejsze, żebym nie zrobiła dziury w burcie i zrobiła to za pierwszym razem. Więc jeszcze raz, Krysiu, ci serdecznie dziękuję, bo nic innego nie słyszałam, tylko pamiętaj, za pierwszym razem, masz to rozbić za pierwszym razem. E, bardzo ci dziękuję. A drugie to jest to, że w życiu nie myślałam, że w moim życiu jest coś takiego, o czym można byłoby napisać w książce. Więc po wywiadzie z tobą, po rozmowie, poczułam się jak bohaterka i przez dwa dni nic nie chciałam robić. Za to ci serdecznie dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Pan kapitan Grycner.
Ja chciałem Krysience podziękować za jej serce do marynarzy, do morza i w ogóle chciałem jako matce chrzestnej moich książek, bo to ona ze mną jechała z Marsylii dwa dni w autobusie, opowiadałem, opowiadałem, aż powiedziała, masz pisać. A ja mówię, jak mam pisać? Przecież pisać to trzeba umieć. No, ale mnie namówiła. W związku z powyższym myślę, że namówi jeszcze nie jednego, żeby pisał o morzu. Dziękujemy mamie chrzestnej pisarstwa naszego, Krystynie Pol. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy, czy ktoś jeszcze ewentualnie chciałby? Wobec tego proszę autorkę o wypowiedź.